Witaj. Cieszę się, że możemy razem spotkać się, razem zasłuchać w Boże Słowo i razem spotkać ze zmartwychwstałym. Dzisiaj chcę Ci powiedzieć o tym, jak ważne byśmy byli świadkami Jezusa. Co więcej, byśmy byli świeżymi świadkami Jezusa, mającymi świeże doświadczenie spotkania ze zmartwychwstałym Panem. Zapraszam Cię. Wsłuchajmy się w dzisiejszy niedzielny fragment Ewangelii. To dwudziesty czwarty rozdział Ewangelii Łukasza, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego ósmego. Uczniowie opowiadali, co ich spotkało w drodze i jak poznali Jezusa przy łamaniu chleba. A gdy rozmawiali o tym, On sam stanął pośród nich i rzekł do nich: pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym zdawało się, że widzą ducha. Lecz On rzekł do nich: czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce i nogi, to ja jestem. Dotknijcie się mnie i przekonajcie. Duch nie ma ciała ani kości, jak widzicie, że ja mam. Przy tych słowach pokazał im swoje ręce i nogi. Lecz gdy oni z radości jeszcze nie wierzyli i pełni byli zdumienia, rzekł do nich: macie tu coś do jedzenia? Oni podali mu kawałek pieczonej ryby. Wziął i jadł wobec nich. Potem rzekł do nich: to właśnie znaczyły słowa, które mówiłem do was, gdy byłem jeszcze z wami. Musi się wypełnić wszystko, co napisane jest o mnie w prawie Mojżesza, u proroków i w psalmach. Wtedy oświecił ich umysł, aby rozumieli pisma. I rzekł do nich: tak jest napisane, Mesjasz będzie cierpiał i trzeciego dnia zmartwychwstanie. W imię Jego głoszone będzie nawrócenie i odpuszczenie grzechów wszystkim narodom, począwszy od Jerozolimy. Wy jesteście świadkami tego. My jesteśmy świadkami tego, tego, że Pan zmartwychwstał, że żyje. Ale spójrzmy na dzisiejszy fragment i tą ewangeliczną scenę od początku. Ta sytuacja, w której znaleźli się uczniowie, choć gdzieś już ta nowina o tym, że może zmartwychwstał, zaczynała gdzieś tam świtać. Ten, ten, ten fragment właściwie bezpośrednio po spotkaniu zmartwychwstałego z uczniami idącymi do Emaus, po tym, kiedy oni wrócili, dzielili się tym spotkaniem. Ale widzimy, że Ten pierwszy moment spotkania z Jezusem, te słowa pokój wam, one jednak wciąż jeszcze budziły w uczniach zatrwożenie. Więc może to wciąż jeszcze była ta sytuacja, kiedy to ciemności, niepokoje, które człowiek przeżywa, są tak wielkie, że jakiekolwiek słowo o świetle, o pokoju, o nadziei zdaje się brzmieć całkowicie nierealnie. To jest to doświadczenie takich chwil w życiu, kiedy ma się poczucie, że Boga nie ma. Może nie tyle, że straciło się w Niego wiarę, ale ma się poczucie, że Bóg jest tak daleko, tak daleko z tego względu, że, że dana przeciwność, dana jakaś ciemność, dany jakiś ból, cierpienie jest tak wielkie, że ma się poczucie pewnego opuszczenia. I to my wiemy, to nie znaczy, że, że, że Bóg opuścił, ale to jest to, to doświadczenie, to, to, to odczuwanie w danej chwili. I, i, i wtedy jak, jakiekolwiek mówienie o, o pokoju, o nadziei brzmi dla, dla kogoś będącego w takiej sytuacji jak, tak, tak bardzo nierealnie. Jakby Jezus w tą sytuację wchodzi. Jego obecność rodzi nadzieję, rodzi pokój. Ja więc Jezus, który daje doświadczenie, nie? Pomimo tego naszego doświadczenia w danej chwili oddalenia Boga, Jezus daje doświadczenie jestem. Stąd właśnie Jego obecność, Jego wejście w ten moment, w to nasze poczucie, że jakby poniekąd dla mnie Bóg w danej chwili umarł, tak gdzieś to odczuwając, kiedy tak ciężko. Jezus wchodzi. Jezus mówi pokój Tobie. Jezus mówi ja jestem. Przywraca nam to doświadczenie, to poczucie, że Bóg nie zostawił, Bóg się nie oddalił, Bóg nie opuścił. Pomimo tego, że w danej chwili my tak zdajemy się to odczuwać, On daje doświadczenie. On mówi dotknij. On mówi zobacz. On mówi zobacz, przecież duch nie ma ciała. Dlatego ja jestem, dotknij, doświadcz. I potem bądź świadkiem. Jezus przychodzi do wieczernika, aby podnieść swoich uczniów. Aby podnieść swoich uczniów, którzy może tak po ludzku myślą o sobie: zawaliłem, zawiodłem, jestem zdrajcą, zaparłem się, myślał Piotr. Nie? Okazałem się tak słaby, zabrakło mnie pod krzyżem. Jezus mówi: nie, ty jesteś świadkiem. Zobaczmy, że bycie świadkiem Żeby być świadkiem, trzeba mieć nadzieję, bo my świadczymy po to, by też tę nadzieję przywracać. Świadczymy po to, by to nasze świadectwo nie, nadawało sens temu, co, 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 co przed nami. Więc bycie świadkiem to bycie człowiekiem, który ma nadzieję i pokłada ją w Bogu. Co więcej, mamy być świadkami naszych osobistych spotkań ze zmartwychwstałym Panem. I tutaj potrzeba, by te spotkania były świeże. Jakby w tym kontekście wyjątkowo podoba mi się to słowo, choć może nam się bardziej kojarzy, nie wiem, z warzywami i owocami, ale chciałbym, żeby zapadło w pamięć. Mają być świeże doświadczenia. I mając takie świeże doświadczenie, mam być właśnie świeżym świadkiem, nie? Mającym świeże doświadczenie swojego osobistego spotkania ze zmartwychwstałym. Takich spotkań ze zmartwychwstałym, które, które mnie samego kształtują, które mnie samego przemieniają, które mnie samego ożywiają i ożywiają moją wiarę. I wtedy bycie takim świadkiem ma siłę, ma moc, bo nie świadczę o jakimś wydarzeniu sprzed lat. To nie znaczy, że to, to też nie ma sensu. To też ma sens. Ale to, o czym dzisiaj chcę Ci powiedzieć, to właśnie o tej potrzebie bycia świeżym świadkiem, który świadczy o tym, co tu i teraz, czego doświadcza na co dzień, co go zmienia, co go kształtuje, co stanowi jego teraźniejszość, co ma wpływ na jego teraźniejszość. Ta świeżość wiary, ta świeżość wiary, która owocuje jakimś, jakąś świeżością Ducha Bożego w nas. Tego nam potrzeba i tego też wierzę głęboko potrzeba tym, którzy są wokół nas. Takich świadków potrzebujemy i też sami potrzebujemy takich świeżych doświadczeń, aby właśnie była w nas ta pewna świeżość, to poczucie, że owszem, Pan działał lata temu w naszym życiu, ale On też działa tu i teraz. Nie, to, to, to ożywienie, to, ta, ta świeżość wiary, która z tego płynie, ta świeżość mojego nawrócenia, mojej przemiany, jakby ta, ta świeżość spojrzenia na siebie, na drugiego człowieka, to przynosi Jezus. Dlatego też, kończąc, chcę Ci zaproponować, ponieważ mamy, rozpoczynamy dzisiaj tydzień biblijny, więc może warto przez najbliższy tydzień pozwolić Panu, by jeszcze bardziej spotykał się z nami właśnie w Bożym Słowie, w, w codziennej Ewangelii z dnia. Dlatego począwszy od dzisiejszego wieczoru, przez najbliższy tydzień wracamy do tego trybu codziennie o dwudziestej pierwszej wprowadzenie do Ewangelii z kolejnego dnia. Będzie na YouTubie, będzie link na parafialnym Facebooku, na parafialnej stronie internetowej. Zapraszam Cię do takiego wspólnego spotkania z Bożym Słowem, do świeżego doświadczenia Pana, który przychodzi do nas i chce mówić do, do nas. I oczywiście też w przeciągu Kościoła każdego dnia będziecie znajdowali fragmenty wydrukowanej Ewangelii z jakimiś trzema, czterema myślami. Zachęcam Cię do, do tego, by może wejść w ten sposób, może po prostu codziennie sięgnąć po, po Pismo Święte w, w jakiejś innej formie. Bądźmy świeżymi świadkami, którzy mają świeże doświadczenie spotkań ze zmartwychwstałym. Dobrej, Bożej, błogosławionej niedzieli Ci życzę i dobrego Bożego tygodnia.